<laughs> Przy porannej kawie. Witam bardzo serdecznie. Witam Mariola, witam Jadwiga, witam Wilczyca, witam Gabriela. Witam Was bardzo serdecznie wszystkich. I panie, i panów. Zobaczcie, rok nam się kończy i pora na postanowienia noworoczne. Bo żeby coś postanowić, to trzeba najpierw to przemyśleć. A jakby to przemyśleć? <laughs> No właśnie, jakby to przemyśleć? W jakim kierunku myśleć? No przede wszystkim w kierunku, wiecie, słowo szczęście to jest takie, niby wszyscy dążymy do szczęścia, a w rzeczywistości się tego szczęścia boimy. No zobaczcie, tak mi przyszło. No boimy się. A dlaczego się boimy? Bo chyba nie umiemy się cieszyć i nie umiemy być do końca szczęśliwi. Bo jak się będziemy, będzie to szczęście, to później się to wszystko zawali. Może to jest ta przyczyna. Pomyślcie. Hmm. Boimy się tej radości, żeby mieć tak dużo w sobie. Ale to się trzeba tego nauczyć. I to jest ważne w postanowieniach noworocznych, żeby te postanowienia najpierw przemyśleć. I teraz jest pytanie, co nam jest potrzebne do szczęścia? Bo jeżeli chodzi ktoś i mówi, jaki ja jestem szczęśliwy, no to posłuchajcie. To jest czasem dziwne, bo teraz jest pytanie, czy on, jemu się tak wydaje, że jest szczęśliwy, czy on jest szczęśliwy, czy tylko jest potrzebny taki P R, czyli jednym słowem propaganda do mówienia i do głoszenia w okolicy, że on jest szczęśliwy. Bo wychodzi z domu i mówi, że jest szczęśliwy, a jak wchodzi do domu, zamyka drzwi, to co? Jest nieszczęśliwy. I ja właśnie miałam taki przypadek, że uważałam od wielu lat, że ta osoba jest nieszczęśliwa. Posłuchajcie, to nie tylko, że uważałam. Ja to widziałam. Ja to czułam. Oczywiście widziałam te uśmiechy, bo wiecie, co innego widzieć osobę taką nieszczęśliwą, która rzeczywiście sama mówi, że jest nieszczęśliwa, że ma problem i to jest jedno, ale widzieć osobę, która mówi, że jest taka szczęśliwa, że tak jej cudownie i tak wspaniale i odbierać, że ona jednak, że słowa są, to są, że są to tylko słowa, a w rzeczywistości to ten ktoś jak wygląda na to, jakby siebie oszukiwał. Hmm. I to jest właśnie ciekawe, że to tyle lat ja to widziałam i nagle się okazało, że to była prawda. Wiecie, to jest w tym wszystkim intrygujące.
Prawda była taka, że ta osoba powiedziała, że tak. Że się okazało, że nie, to, to, że ona była szczęśliwa, to jej się tylko wydawało, bo to taka jest ocena w tej chwili. Jej się tylko wydawało i ta druga osoba ją w rzeczywistości bardzo blokowała. Czyli zobaczcie, bo to ja mówię o tym szczęściu. Zobaczcie, jak to jest, gdy myślimy o szczęściu. Czy my chcemy być na siłę szczęśliwi? Czy chcemy się budzić rano z uśmiechem na twarzy i uważam, że to szczęście to nas, w nas jest. I to szczęście widać. I widzisz, jak ktoś jest uśmiechnięty, zadowolony i to po prostu płynie. A widzisz, jak ktoś jest taki, tak jak to ktoś powiedział kiedyś, szczerzy, szczerzymy zęby. To jest tylko szczerzenie zębów. A to Waldek powiedział, świętej pamięci. Waldku, pozdrawiam cię z tamtej strony. Szczerzenie, tak. On jest szczerze, szczerze, tak, ale to szczerzenie, szczerość to była od szczerzenia zębów. O, taka konkluzja tego. Posłuchajcie, spadł u nas śnieg. Zaraz pokażę później troszeczkę, ale mrozu bardzo nie ma. Zaraz sprawdzę, o której to dzisiaj... O, ho, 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 to nie jest tak prosto sprawdzić, o której to dzisiaj ten wschód słońca. I już sprawdzamy, widzę, tak. Wschód słońca jest, kochani, dzisiaj. Będzie to słońce. Bo teraz jest za piętnaście siódma. Nie, nie sprawdzę. Nie sprawdzę, bo nie mam tu internetu. Mrozu jest tak... Jest. Posłuchajcie, przybyło minutę, czyli wschód słońca ósma osiem, a zachód szesnasta dwadzieścia trzy. <laughs> Jak to jest ciekawie, prawda? Jak to jest ciekawie, że ten dzień nam, tego dnia nam przybywa. Ale wracając do naszych postanowień noworocznych. Hmm. Trzeba to przemyśleć. Ale wczoraj, Jadziu, dziękuję za rozmowę. Zobaczcie. Mówimy tak o celu, że trzeba mieć cel. Nie, trzeba sobie uświadomić, że jest życie przed nami i coś trzeba w tym życiu zrobić. Trzeba. Dla siebie. Dla innych też, ale zacząć od siebie. Bo jak możemy robić coś dla innych, jak sami nie wiemy, co mamy robić? Ja się śmiałam kiedyś z mojej mamy, która odeszła na emeryturę w wieku czterdziestu dziewięciu lat. I pracowała trzydzieści lat, bo miała, taka była możliwość, że miała trzydzieści lat pracy, była nauczycielką, była przedszkolanką. trzydzieści lat pracy niezależnie od wieku. A pamiętam te czterdzieści dziewięć lat, bo poszła do lekarki, dostała legitymację emeryta. <laughs> No czterdzieści dziewięć lat, no młoda kobieta.
I jeszcze w miarę. I ta lekarka do niej mówi, proszę pani, ale pani jest rencistka. Nie, proszę pani, ja jestem emerytka. A ona mówi, no ale w tym wieku na emeryturę się nie odchodzi. No a ja akurat mogłam. Ale do czego zmierzam? Do tego, że moja mama później, posłuchajcie, to kiedy, ile była, tak jakbym policzyła. Nie, ja się śmiałam, że mamo, to już jest tak, że ty jesteś więcej lat na emeryturze niż pracowałaś. I zobaczcie, chodzi mi o taką ocenę. W tym momencie zacznijmy, zobaczmy tą ocenę tej rzeczywistości. Pracując trzydzieści lat z dziećmi, to te dzieci rosły. Te przedszkole, no to też jest podstawa życia naszego, tych naszych dzieci. Ona miała talent do tych dzieci. Naprawdę tych dzieci, rodzice ją mile wspominali. Przepiękne zdjęcia, a to wycieczki, a to humory. Tak jak jednym z humorów było, <laughs> no to był fakt. W Wiedniu letnisko była przedszkolanką i była taka zima, taki śnieg, tak mi się przypomniało a propos, a propos tego śniegu dzisiejszego. No i jedzie facet saniami, prawda? No drogi zasypane, no teraz to wszystko solą posypią, zasypane i mówi tak, a oni, a ona wyszła z dziećmi, no nie wiem, ta grupa powiedzmy miała piętnaścioro tych dzieci, no żeby się przejść po tym świeżym powietrzu, jako spacer taki w przedszkolu, prawda, w ramach y, y, zajęć przedszkolnych. No i ten facet mówi do tych dzieci, pani, no dawaj, siadaj ta dziecioki, siadaj ta! No i posłuchajcie, posłuchajcie, te dzieci siadły <laughs> i w tym momencie, jak te wszystkie dzieci siadły na te sanie, to te sanie się, że tak powiem, rozłożyły. <laughs> Chłop się skonsternował, no nic, towarzystwo <laughs> z powrotem wysiadło, no bo <laughs> jak się sanie rozjechały <laughs> pod ciężarem tylu dzieci, no to widocznie były też i stare. No ale to taki jeden z humorów. Ale wracając. I zobaczcie, jest takie podsumowanie. trzydzieści lat pracy, jak dużo moja mama osiągnęła. No później była dyrektorką, także ten i karierę miała. Ale porównujmy to do trzydziestu lat później jej emerytury. Najpierw się z nami kłóciła, no cóż będę tutaj ukrywać. Później, yy, no w jakiś sposób, no to się później kłóciła z ojcem. No to później, yy, to znaczy wiecie tak, ja to widziałam tak. Ona za wcześnie poszła na emeryturę i nie miała czym się zająć, to się zajmowała nami, czyli tych, co, tymi, co mieszkają w domu obok niej. Bo przecież energię, człowiek jak jest taki energiczny, to żyje ludźmi, żyje tym, co się dzieje, prawda? I szczerze mówiąc, przez te następne trzydzieści lat, to co mogę wspomnieć, to to, co zostawiła po sobie, to na pewno wiele wierszy. I w pewnym momencie doszła do etapu, że zaczęła pisać wiersze, ale to wiele lat trwało.
I tak podsumowując, mogę powiedzieć, że była niesamowitą przedszkolanką, ale to, co na emeryturze, to na pewno to, że te wiersz, tyle wierszy tych napisała, prawda? Że zebrała bardzo dużo przyśpiewek, czyli znalazła po pewnym czasie jakiś cel swojego życia. I czemu o tym opowiadam? Opowiadam o tym, dlatego że chciałabym, żeby każdy z nas, ale też mówię do siebie, odnalazł ten cel swojego życia, by ktoś nawet po sąsiedzku czy własne dzieci mogły powiedzieć: wow, ale ta moja mama, zobaczcie, mimo że jest, nie wiem, na emeryturze, mimo że już życie przeżyła, to to i to zrobiła. A zrobić coś dobrego dla innych, to jest sztuka. Ale żeby było to dobre dla innych, to musi też być dobre dla siebie. Dla ciebie, dla siebie. Bo chodzi o ten talent, żebyśmy odnaleźli w sobie talent. I to pozostawiam jako postanowienie noworoczne. Dopóki ten nowy rok nie przyjdzie, to zacznijmy myśleć o tym postanowieniu noworocznym, które będzie to takie nasze własne, że będziemy rozwijać tą swoją pasję, tylko musimy ją sobie odkryć. Albo już jesteśmy jej świadomi, albo zobaczmy, że można jeszcze pójść w innym kierunku. I ja tak myślę o sobie. Jeżeli by ktoś chciał ode, y, mój przepis na gęś, na pieczoną pierś z gęsi, to proszę wysłać y, y, linka, to prześlę, bo mam filmik, nagrałam, ale on nie jest publiczny, bo wiem, że jeszcze mogę dużo poprawić, ale widzę, że to ma sens i to ładnie też wygląda. Ale poza tym ta pierś była po prostu smaczna. Ale to tak y, w ramach moich pasji. Bo ja też tak bardzo widzę się z wami. Z wami i jakże się cieszę, że jestem codziennie i mogę z wami pooddychać. Kochani, wdech, wydech. Idziemy na świeże powietrze. No, oddychać to oddychać. <laughs> Zobaczcie. Zobaczcie tutaj. Jest śnieg? Jest. Cudownie. O, to się nazywa oddychanie. I wiatr trochę wieje, ale gwiazd nie widać. Lepi się śnieg. <laughs> Lepi się. No to bałwana można zrobić. Kochani, miłego dnia życzę. <laughs> Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych przemyśleń.